Cześć, dzisiaj podzielę się z wami moją opinią dotyczącą książki Druga Szansa Katarzyny Bereniki Miszczuk. I ja książki tej autorki już recenzowałam na moim kanale i były to dwie książki, Ja Diablica i Ja Anielica. Od razu powiem, że obie mi się bardzo podobały, dlatego gdy tylko wyszła Druga Szansa, od razu ją kupiłam i w tamtym momencie już ją czytałam. Po jej przeczytaniu stwierdziłam, że ona się nie nadaje, żebym ją zrecenzowała na mój kanał i miałam też takie wrażenie, że oceniłam ją zbyt surowo i że powinnam poczekać parę lat i przeczytać ją ponownie. Być może będę miała wtedy inne nastawienie, może zmienię zdanie o tej książce. Dzisiaj wróciłam do tej książki, przeczytałam ją. Ona jest dość gruba, niestety. I powiem Wam, że czytałam tą książkę dwa <laughs> miesiące. I czytając ją miałam wrażenie, że przedzieram się przez bagno. Szło mi po prostu niesamowicie wolno. Książka mnie strasznie nudziła. O czym jest ta książka? Otóż książka opowiada nam o bohaterce imieniem Julia Stefaniak, która pewnego dnia budzi się w szpitalu psychiatrycznym o nazwie Druga Szansa, gdzie dowiaduje się, że jej rodzice oraz cały jej dom spłonął i ona jako jedyna ocalała z tego pożaru. Niestety w czasie pożaru spadła na nią belka i uszkodziła jej pamięć, przez co dziewczyna nie pamięta niczego ze swojej przeszłości i w tym ośrodku musi sobie przypomnieć, co się tak naprawdę wydarzyło, kim ona jest, jak ten cały wypadek wyglądał i dopiero wtedy zostanie ona wypisana do domu. Oczywiście ma swoją terapeutkę, w tym ośrodku mamy jedną terapeutkę, która nazywa się Zofia Morurska, którą większość pacjentów nazywa tapetą i ja też będę ją tak nazywać w czasie tej recenzji. Zofia Morurska to ciekawa postać, bowiem ja bym ją nazwała nieco inaczej. Powiem Wam, że to jest po prostu Dolores Umbridge. Tak, z Harry'ego Dolores Umbridge przestała czarować i stała się terapeutką w drugiej szansie. Niestety albo istety. Oczywiście poza tym, że nie macha różdżką i nie rzuca zaklęć, ale jej charakter jest bardzo podobny do Dolores Umbridge, nawet jej gabinet jest troszkę podobny właśnie do gabinetu Dolores Umbridge, sam jej styl ubierania również, jej charakter jest podobny. Autorka nie wysiliła się, nie wymyśliła postaci, tylko naprawdę zgapiła niemal dla mnie całkowicie Dolores Umbridge. Według mnie autorka powinna przerobić tę postać na mężczyznę, wtedy to podobieństwo nie rzucałoby się tak w oczy. A tak, skojarzenie jest jednoznaczne, mamy tutaj Dolores Umbridge. Jestem rozczarowana tym, że ta postać tak bardzo przypomina mi Dolores Umbridge, bo ja spodziewałam się od tej autorki czegoś więcej, a niestety ta postać jest identyczna jak Dolores Umbridge, różni ją tylko to, że nie macha różdżką, nie zna Hogwartu, a jest po prostu terapeutką, ale jej zachowania są bardzo podobne. Poza Julią i tapetą mamy tutaj jeszcze pacjentów. I tu jest też kolejny problem tej książki.
Nasza bohaterka spotyka na swojej drodze Adama Krukowskiego, który jest najgorszym bohaterem tej książki. Jest to Don Juan, tylko że w szpitalu psychiatrycznym. Ten chłopak nie potrafi mówić normalnie. On po prostu cały czas podrywa naszą główną bohaterkę. On mówi do niej teksty w stylu bolało jak spadłaś z nieba. Dosłownie tak brzmią jego dialogi z tą bohaterką. Ten bohater po prostu strasznie mnie wytrącał z tej książki. Wydaje mi się, że gdy czytałam tą książkę po raz pierwszy, to ten bohater mi aż tak bardzo nie przeszkadzał. Niestety czytając tą książkę po raz drugi, był on okropnie irytujący. Cały czas ją podrywa, mimo że dziewczyna się opiera. I mam takie wrażenie, że to jest tak jakby molestowanie, tak bym to nazwała ich relację. I bardzo mi się ona nie podobała, że taka relacja jest przedstawiona w książce jako coś romantycznego, kiedy dziewczyna wyraźnie mu się opiera, przynajmniej przez większość książki, bo oczywiście później no, trafia w jego ramiona, chociaż to nie jest książka w żadnym stopniu romantyczna, ale mamy tą romantyczną relację. Mam nadzieję, że to nie, nie zdradziłam niczego ważnego, ale myślę, że można się domyślić, że w końcu główna bohaterka się zakocha w tym chłopaku. Poza Adamem nasza bohaterka poznaje też Izę i Pawła. I tutaj sytuacja jest odmienna, ponieważ to Iza podrywa Pawła, który nie chce być podrywany. Na szczęście nie w tak okropny sposób jak Adam naszą Julię. Oni po prostu są przez chwilę, w zasadzie nie pełnią w tej książce żadnej roli. Nasza bohaterka czasami ich spotyka w stołówce, zamieniają parę zdań. Jedna tylko jest scena, gdzie jakąś tam rolę odgrywają, a potem znikają, bo zostają wypisani z tego szpitala. I to są też bohaterowie, którzy, no nie znamy tak naprawdę ich charakteru, wiemy tylko, że Iza podrywa Pawła, a Paweł nie ma ochoty być podrywany, więc to jest taka odwrotna sytuacja do tej, którą mamy z naszą główną bohaterką i z Adamem, ponieważ tutaj Adam podrywa naszą Julię, natomiast jeśli chodzi o Pawła i Izę, to tutaj Iza podrywa Pawła, a Paweł nie ma na to ochoty. Niestety ta książka jest okropnie schematyczna. Mamy tutaj wszystkie schematy, które zwykle występują we wszystkich tych książkach czy filmach osadzonych w szpitalach psychiatrycznych. A więc mamy ucieczkę ze szpitala psychiatrycznego, mamy dziwny personel. Przy tym wyliczeniu zapomniałam dodać, że nasza bohaterka ma amnezję, bo oczywiście każda osoba, która trafia do szpitala psychiatrycznego, zawsze ma amnezję, więc taki motyw oczywiście musiał się tutaj pojawić. Jeszcze jedna sztampa, która przychodzi mi do głowy, a której nie wymieniłam w czasie nagrywania tego filmu, to to, że oczywiście budynek drugiej szansy to jest stary budynek, bo przecież w nowym budynku nie ma szpitali psychiatrycznych i nie można napisać takiej książki bez starego budynku. Mamy dziwnych pacjentów, mamy jakieś tam duchy, zjawy, masakra, wszystkie klisze w tej książce są. Wszystkie schematy są w tej książce odhaczone, także jeśli ktoś z Was widział jakikolwiek film o psychiatryku i widział te wszystkie schematy, to w tej książce one również się znajdą. Nie będę ukrywać, że ja tą książką jestem rozczarowana. Po tej autorce spodziewałam się, no niestety, czegoś więcej. Myślałam, że skoro bierze tak ciekawy temat, jakim jest szpital psychiatryczny, to tam się będzie działo, to w tej książce no, będzie coś fajnego, będzie coś interesującego, ona nam przedstawi ten temat z zupełnie innej perspektywy, ale niestety nie. Dodatkowo książka jest koszmarnie nudna.
Tutaj się nic nie dzieje, naprawdę nic. Nasza bohaterka włóczy się po tym szpitalu, ma sesję, próbuje sobie niby przypomnieć, ale ona jest tak nijaka, ta bohaterka. Ona nie ma cech osobowości, nie dowiaduje się praktycznie o niej nic. Ona jest troszkę jak Bella z Zmierzchu. Taka ciągutka, naprawdę. Miałam wrażenie, że czytam książkę o ciągutce, gdzie no, no może mnie pociągnie w tę stronę, a może w tę stronę. Najciekawszym elementem tej książki jest sam koniec tej książki. I nie tylko dlatego, że w końcu mamy tą książkę za sobą, ale dlatego, że przy końcu książki w końcu mamy jakąś akcję, w końcu coś się dzieje, coś co nas intryguje, coś co nas wciąga i przynajmniej książka na chwilę robi się interesująca. Jeśli chodzi jeszcze o ten koniec, to to też nie jest tak, że ten koniec jest jakiś mega odkrywczy i że nie można się go spodziewać, nie można go przewidzieć. Bo ja się gdzieś tak w połowie książki zorientowałam, jak ta książka się kończy. Także niestety ten koniec też jest trochę rozczarowujący mimo wszystko, ale tak jak mówię, jest i tak ciekawszy niż większość tej książki, gdzie no nic się nie dzieje. Nasza bohaterka włóczy się po tym szpitalu, czasami coś słyszy, jakieś głosy, boi się kruków, bardzo się boi kruków. Nie wiem w sumie dlaczego ona się boi tych kruków, po prostu się ich boi, a co ciekawe ten chłopak, który się w niej zakochał, Adam, ma na nazwisko Krukowski, więc... Także no taka to książka. Smutno mi, bo naprawdę chciałabym, żeby ta książka była udana. Od tej autorki spodziewałam się czegoś więcej. Może jeśli ktoś z Was nie czytał ani nie oglądał żadnego filmu, który dzieje się w szpitalu psychiatrycznym, ale to żadnego, to być może dla takich osób ta książka wyda się interesująca. Z tym, że książka jest według mnie skierowana do piętnastolatków, szesnastolatków, no tak do dwudziestu lat, myślę max. I myślę, że w tym wieku już każdy oglądał chociaż jeden horror czy jeden thriller dziejący się właśnie w szpitalu psychiatrycznym. Także to wszystko w tym filmie. Niestety nie mogę Wam polecić tej książki. Dla mnie jest to rozczarowanie. Jest to wielkie rozczarowanie i prawdopodobnie tą książkę albo komuś podaruję, albo wyląduje w bibliotece, bo ja już jej nie chcę czytać. Bo aż mi się przykro robi, że autorka, która miała tyle pomysłów w poprzednich książkach, tutaj nie miała ich wcale. Naprawdę, tutaj nie ma żadnych pomysłów odkrywczych, poza tą końcówką, która jest w miarę okej, ale też nie jest to tak, że wow, coś nowego. Nie, no, no takie rzeczy już były, ale i tak to jest najlepszy element tej książki. Także to wszystko w tym filmie, ja Wam bardzo dziękuję za jego obejrzenie. Jeśli Wam się ten film spodobał, to kliknijcie łapkę w górę, napiszcie mi komentarz, co o tej książce sądzicie, może macie inne spostrzeżenia, może Wam się ona podobała. Jeśli tak, to napiszcie mi, co Wam się w tej książce podobało. Także to wszystko, do zobaczenia w kolejnych filmikach, pa pa! Cześć, podoba Ci się film, który przed chwilą obejrzałeś i chciałbyś mnie jakoś wesprzeć? Teraz jest to już możliwe na tip and donation kropka com ukośnik Anastazja Faith. Możecie mi z tej strony wysyłać dowolne donaty, a także zadać mi tam pytanie, na które odpowiem w kolejnym filmie.